Która ma bardzo ważny charakter dla społeczności lokalnej, dlatego że upamiętniamy 90-lecie powstania i działalności Ochotniczej Straży Pożarnej, ale także przekazujemy nowy, nowoczesny sprzęt, tak aby ta jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej, która jest zrzeszona w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, służyła bezpieczeństwu zarówno mieszkańców gminy Gózd, jak i tych wszystkich, którzy odwiedzają, którzy przyjeżdżają, aby Ochotnicza Straż Pożarna, tak jak to zawsze się działo, była jednostką, która stoi na straży bezpieczeństwa, która zrzesza ochotników, którzy są w stanie poświęcić swój czas, żeby ratować mienie, zdrowie i życie innych. To jest niezwykle ważne. To właśnie określamy mianem etosu służby. Etosu, który jest niezbędny, żeby wykonywać te najważniejsze zadania dotyczące właśnie bezpieczeństwa w sposób właściwy. Ale żeby te zadania były wykonywane, strażacy muszą dysponować odpowiednim sprzętem. Stąd też właśnie dziś przekazanie samochodu na potrzeby strażaków. Stąd też zabiegi Prawa i Sprawiedliwości, żeby w tegorocznym budżecie państwa były przekazane wyższe środki na rzecz Straży Pożarnej. Mówimy tu o Ochotniczej Straży Pożarnej. Otóż, proszę Państwa, w porównaniu z rokiem 2016, w roku 2017 środki przekazane na podstawie ustawy budżetowej są wyższe niż w roku ubiegłym dla Ochotniczych Straży Pożarnych, które nie są zrzeszone w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. Jest to o 7 milionów więcej, a więc z 36 do 43 milionów złotych wzrosła wartość środków przekazanych na ten cel. A jeżeli chodzi o jednostki, które są zrzeszone w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym, ta kwota wzrosła z 73 milionów do 81, do ponad 81 milionów złotych.